Matka Pia wspomina: Podstawą nadziei u matki było całkowite i ufne poddanie się woli Bożej. W każdym zdarzeniu, zarówno trudnym, jak i pomyślnym, widziała ona bezpośrednie działanie Boże, ingerencję Boga w nasze codzienne sprawy. Matka Górska dodaje: Rzeczywiście cechowała ją niezwykła wrażliwość na znaki czasu i umiejętność właściwego ich odczytywania. Dawała tej postawie wyraz w szeroko pojętym ekumenizmie, obejmującym sprawy wyznaniowe, narodowościowe i społeczne. Ojciec Arnold dodaje: Widziała i rozumiała jak mało kto wielki kryzys ogólnoświatowy wraz ze wszystkimi naglącymi zagadnieniami epoki. Niektóre z nich przekraczały jej możliwości. Rozumiała to. Wybrała więc skromnie to, co było w granicach jej sił. Podjęła tę cząstkę pracy, której i pokorna niewiasta mogła i powinna sprostać. Młodzież i zaniedbane dzieci. Opiekę nad studentkami, nad opuszczonymi w skupiskach ludzkich wielkich miast lub w osiedlach ubogiej podmiejskiej ludności, zadziwiająca różnorodność dzieł miłosierdzia duchowego i materialnego. Wyprzedziła w tym swoją epokę. Była wprost genialna w stosowaniu nowych metod do nowych potrzeb, usuwając bez wahania to, co jako przeżyte nie nadawało się już do zastosowania w konkretnej pracy apostolskiej. Zatrzymaj się dzisiaj na chwilę i postaraj się poszukać w sytuacjach, które Cię dzisiaj spotkały, Bożego planu lub zamysłu.
Święta Urszulo, wrażliwa na znaki czasu.
Módl się za nami.